Lecimy. Nowa kompozycja. Beastie akurat mi się trafił. Boże, najgorzej. Ten tryhard.
Enemy is building a resource base warmed up and working.
Ten blinki, kraby te. Ej, no halo, on moją kompozycję zajumał. I Krakena też ma, widzę, for fun. Dobra, spoko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakie inne odgłosy. Idziemy tam mu na, na atak. Oni są bardzo wolni, więc to jest ich minus, ale... Czy przed Krakenem się obroni? On chyba nie zagra Krakena, tak zakładam. Ja też w sumie nie wiem, co się wydarzy. Ja też gram dziwną kompozycję.
Resource base warmed up and working.
A, będziemy tak się bawić. On nie robi technologii?
Enemy is building a resource base. Enemy is building a resource base.
Jakbym grał na siebie, się czuję.
Resource base warmed up and working.
<laughs> Dosłownie jakbym na siebie grał. Uuu, błąd popełnił troszkę.
Enemy, you got a resource base taking fire. Cover starting Starforge. Workers, workers, workers! You got a resource base taking fire. Cover it. You got a resource base taking fire. Cover it. Enemy is building a resource base. Resource base warmed up and working.
Nie można za wcześnie recalla zrobić, bo to też błąd.
Starforge is ready.
Boże, wy mieliście tam lecieć, hopy.
Units in combat.
Jezus Mari!
Your resource base is gone.
Corona suit, banking. Ready to intercept. High speed, low drag.
Exiting idle.
From the skies.
You should see my other.
Air ops here.
Resource base destroyed. Units reporting damage.
Recall.
Units under attack.
And holding, buzzing the core.
Units engaged.
Dragonfly. Ready to intercept. Dragonfly's attack.
Units in combat. Units reporting damage.
High speed, low drag. Got a bandit? Target painted.
Units under attack.
Corona suit.
Units engaged. Workers getting flanked.
Muszę coś chyba powietrznego zrobić na to, co on tutaj ma.
Your resource base is gone.
Air ops here. We have been selected. Dragonfly selected.
Updating.
And holding. Full throttle. Alpha Mike five. Ready to intercept. Dragonfly. From the sky. Sending to deck.
Exiting idle.
Coś powietrznego by się przydało. Ale nie mam nic dobrego. <laughs> Do Butterfly może jednak trzeba grać.
Units in combat.
Chyba na bazę muszę pójść.
You got a resource base taking fire. Cover it. Units reporting resource base destroyed.
Ciekawe, czy zdążę zrobić mortarę też tutaj.
Core under attack.
Recalculating approach.
You're cutting it close. Core at fifty percent.
Aj, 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 kto będzie pierwszy?
Core at twenty-five percent.
Ej, synu!
Heal if you have.
Jest! Dobrze! Easy. <laughs> Boże, jakiś stresik nawet.
Victory!
Nie wiedzieć czemu.
Boże. Zdążył. Niepotrzebnie mi niszczył drugą bazę. Uff, uff, uff. Wygląda jak coś na studiach, coś robiło na zaliczenie. Siema, Mik. Dobrze. <laughs> Nowa kompozycja i proszę, czy jestem już Ironem? Jestem Ironem, ale niedługo będzie brąz. To początek wielkiej przygody. <laughs> Wyliczone, pewnie, że wyliczone. Mięciutko, no już nie było za dużo dobrych decyzji do podjęcia. Każda była taka sem. Siema Rob, witam mocno, opowiadaj, co tu chodzi. Jak sobie odpalisz początek streama, znam sobie takie podstawy, no ale z grubsza robisz bazę, robisz jednostki, patrzysz, co robi rywali, próbujesz kontrować. Właśnie, a propos kluczy. O, coś dostałem chyba. O, dobrze, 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 mam coś. Dobra, mam jakieś klucze dla was. Dobra, testujemy coś innego, ale jak szybko znalazło teraz przeciwnika, Zeox, o, bo pewnie ludzie zaczęli klucze wpisywać i od razu jest rura.
Resource base warmed up and working.
Ej, ale jaka płynna w ogóle ta... Płynne wprowadzenie do gry. Normalnie to wiecie, coś tam publikują, coś tam mówią, nie? I wszystko walnęło, nie? To zazwyczaj tak jest, że nowa gra wychodzi i serwery leżą. A teraz jest inaczej, bo wymyślili, żeby to robić przez te kody i żeby powoli, nie? Ludzi wpuszczać na serwery, a nie dziesięć tysięcy osób na hura.
One in the chamber. Kill!
Dobra, więc gram tym razem wyjątkowo gunbotami. Znaczy wyjątkowo, no może nimi sobie pogram trochę. I one kosztują pięćdziesiąt i mają takiego steampacka, overclocka, czyli będą szybciej biegać i atakować. Są takie trzy overclocki. E, oczywiście one się odnawiają.
Bound and
Ale działa to trochę jak steampack. On ma recall, o. A jak ja to mam się zachować teraz, panie inżynierze? Dobra, robimy kolejną bazę.
Resource base warmed up and working.
flanking, charging, bang, bang.
Mam dylemat, co mam zrobić. O, on robi powietrzne.
Idling.
On robi powietrzne.
No. Overclock. Leg actuators active.
No jest ciekawie, co ja mam zrobić, co wywali w powietrzne? Ja też mam wrażenie, że powinienem...
Gunbots ready. One in the chamber. Go, go, go!
Teraz przyspieszyłem i dlatego się tak świecą te moje.
Overclock.
Zatrzymałem się na dwadzieścia cztery supply, żeby zrobić technologię powietrzną raczej, bo ona mi bardziej pomoże.
Starting Star Forge.
Też może powinienem zrobić w ogóle czwartą bazę?
Position.
Może.
Enemy is building a resource base.
Morale. Better cover.
Wygrywam to?
Overclock. Going red. Covering ground.
On już może latająco zrobić.
Gunbots ready. One in the chamber.
Muszę się dowiedzieć, gdzie on leci, bo raczej mi leci gdzieś na tyły.
Infantry.
I dlatego tak rozdzielam jednostki, żeby się teraz przekonać, gdzie on, gdzie on się zbliża. Gdzie on leci.
Get at it. Morale.
Albo w ogóle może nigdzie nie leci.
Laying down fire.
O, są tutaj, tu jest!
Got a lead time?
Starforge is ready.
Mobile battery selected. Not yet. Sam away.
One też te przeciwpowietrzne moje mają to przyspieszenie.
You picked.
<laughs> No i klasa, no to jest skillowe zagranie, wiadomo. O, i się poddał. Sam skill.
Victory!
Czy w razie czego pisać maila? Może znowu podać na tej stronie w razie czego? Dobra. To nie zrobiłem tych bomberów w końcu, no ale nie mogłem zrobić, zrobić to co na powietrzne jednostki. Uuu, jestem brązem, dobrze, brawo. dwadzieścia lat grania w R T S-y. Dobrze. Nawet więcej w sumie. <clears throat> Ale szybka ta gierka, no, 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 no. Fajna, fajna. Siema Twister. On użył frontalnie powietrznych, a ja byłem przekonany, że mi gdzieś poleci na tyły i tak szukałem na oślep. Dobra, elegancki. Ekran awansu. Taki troszeczkę jakby ze StarCrafta ten ekran awansu, co nie? Czym screena se zrobił, ale nie mam... A nie, mam jak, mam jak. Zrobił. Dziękuję za kodzik, od cieszę się, jak troszkę więcej kaski wpadnie doskonale. Bardzo mi to się podoba, Marawie. Dzięki, dzięki. Dobra, <clears throat> klikamy dalej. Może, o, już jest brąz dumnie pokazywany. Spróbujemy, tylko muszę trafić na kogoś, kto będzie, kto nie będzie używać jednostek powietrznych, tylko lądowe, nie? Siema Sochi. Spoko ta gierka, warto powalczyć o betę. Jest moim zdaniem spoko. Ja się dobrze bawię. Jakie ta gra ma wymagania? Nie mam pojęcia, Czubi. Adaris.
Enemy is building a resource base.
Dobra, Recole. E, Huntery ma, czyli takie dziwne połączenie. Mortary, kraby, snajpery. Widzę, że... Aha, i te powietrzne dziadostwa. No dobra. Nie ma sensu, żebym wychodził na mapę. Jak on ma Recola, to on zawsze się może koło swojej bazy pojawić. Więc muszę pilnować mojej bazy, że jeżeli jego recole tu wejdą, to ja szybko muszę je łapać. Robimy dwanaście bocików. Te akurat zajmują jeden supply, a kosztują pięćdziesiąt. Sfrustrowany. No nie no, limit mapy to jest dziesięć minut. Nie trwa to dłużej niż dziesięć minut nigdy. Och, Pit, już pierwszego zaklikałeś, doskonale. Amba, czy walnąłem się w skrzynkę na listy? <laughs> Tak.
Enemy is building a resource base.
Taka uroda. O, zagrał kolejną bazę.
Resource base warmed up and working.
Nie, po prostu jak jem złe jedzenie, to po mnie widać, niestety. Ej.
You got a resource base taking fire. Cover it.
O, żeby mi nie walnął robotników. Kurczę, jednego mi zniszczył. Czemu on nie używa recalla, jak go złapałem? Aha, po prostu wziął i stracił. Spoko. Adaris. Kolego piękny, słabo. Dobra, strzelam, że on teraz robi jakąś technologię, to ja spróbuję zobaczyć, co on robi, żeby swoją to skontrować. Albo dobra, dawaj, foundry.
Starting foundry.
Mamy, mam zrobić bombery, to zrobię bombery. Spróbuję się nimi wbić mu w ekonomię. I tam się dobrze pobawić z nim. Nie no, gościu, co ty robisz, no? Przecież ty nie masz prawa. No Ricola użyj, Ricola, no daj sobie szansę, no.
Enemy tech is turning on. Be ready.
Nie daję sobie szans. No jednostkę, której umiejętności nie używa, spoko. Dobra, będzie ciężko, jeżeli mortary on dobrze, w dobrym miejscu ustawi, bo nie wiem, czy mam je zniszczyć, szczerze mówiąc. Musiałbym chyba powietrzne zagrać, albo snaj... O, albo w, snaj... w te, w snajpery. No, no, no. Może się w snajpery pobawię. Niepotrzebna minimapę chwilę, a to jednak jest dość kluczowe. No nie używa Ricola. Nie wiedział, że ma umiejętność. Sochi, czy będą jeszcze jakieś klucze rozdawać?
Enemy is building a resource base.
Tak, tak, mają mi kolejne klucze podesłać. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro. Ale mówili, że bez problemu.
Foundry ready.
Dobra, mamy Foundry ready. Wysyłam na minimapie, nie? Można klikać, żeby to, żeby, żeby się odpowiednio wysłały jednostki. A reszta pakujemy tutaj, wiadomo.
Which one? B O O O winning proximity.
O nie.
Mark the target.
O, dobrze, siadło.
Come, brothers.
Dobra, i teraz tak, ty mi tu i tu jakoś tak może. Aha, czyli to tak, to maksymalnie cztery, czterech robotników maksymalnie można dwoma bomberami zniszczyć.
Explosive.
To niewiele. Okej, to będzie ciekawa konfrontacja. Ważne, żeby mi botów nie mógł atakować krabami, bo kraby mają trochę obrażenia obszarowe, a te moje crusadery z przodu mają... No, są wytrzymałe, dobrze idzie. <laughs> Chyba nie ogarnął. Doskonale. Dobra, robimy ghosty.
Starting advanced foundry.
Skoro jest przewaga, to można w technologię trochę puścić. To nie takie mocne te bombery na Haras. Znaczy nie są złe też, nie? Czemu on nie rozstawia tych swoich tanków? Albo on, albo on nie ogarnia używania umiejętności. <laughs> Jest. Przykry zawodnik. I co? Tutaj muszę raz, dwa, raz, dwa.
Units under attack.
A jak zrobię tak, to one uderzą. Zaraz zobaczymy, czy można tak wysyłać, wiecie, na ten.
Units engaged.
Mam nadzieję, że się nie podda. Chcę zobaczyć, czy bez wydawania komendy ataku, ani bez zaznaczania można, wiecie, zaatakować, nie?
Enemy is building a resource base.
Popatrzmy, jak to zadziała. O, same, same, no. Ej, dobrze to działa. Ja nic tutaj nie wydawałem, nie? Dobrze, dobrze, można tak zakolejkować wszystko, bo chodzi czasami o to, żeby...
Units in combat.
Ciekawe, czy to tak zadziała też fajnie. Musimy go wyciągnąć troszeczkę, żeby, żeby za nami poszedł.
Units reporting damage.
Poznamy przy okazji, jak dużo można, wiecie, wydać, zakolejkować komend.
Advanced foundry ready.
A, to nie wejdzie chyba. A.
Fireworks?
O, jak się, jak zachodzą. O Jezu. Aha, czyli oni mają wydaną komendę attack move, jak idą z bazy chyba.
Mark the target.
Ośmiu tutaj można. No, to dużo. Czyli najlepiej do pierwszej bazy, bo w pierwszej bazie, nie wiem czy wiecie, ale jest dwa razy więcej robotników, nie? Dobra, są snajpery. Zobaczmy snajpery.
Con set. Attention! Long gun ready.
Przejdziemy się do niego. Oni mają max y, zasięg, obrażenia też genialne, ale cała reszta jest słaba.
Lock and load. Marked.
Ciekawe, jak kraby będą cisnąć, albo nie będą.
Cover, I hope. Where's the target? Snipers ready.
Patrzmy, jak szybko od samych snajperów będą padały kraby. Eee, nie tak niesamowicie.
You got a resource base taking fire.
Fire!
Cover it.
Ale też nieźle mimo wszystko.
Give me a raise. Set.
<laughs> Ten zasięg snajperów.
Stop if we need to fire.
Doskonale, dobra. No to rura.
Marked. Set.
Czy ta gra wymaga w ogóle skilla? Damną. Myślę, że każda gra na pewnym poziomie wymaga pewnego poziomu.
Resource base warmed up and working.
Safety's on.
Ale jak uważasz, że będziesz tutaj bogiem, to dolary czekają do wygrania.
Where's the target? Fire!
To nie ma gry sportowej, która by nie wymagała skilla.
Lock and load. Moving over. Reaching out.
Chyba jak szybko snajpery niszczą bazę.
Long gun ready. Op order. Attention! Clean kill!
W sumie to wolno, chociaż nie no, nie tak wolno.
Give me a raise. Elevation. Safety's on.
To jest jakieś, nie wiem, nie za dużo snajperów, nie?
Hey, all right, let's do it.
To jest tak z dziesięć, może kilkanaście.
What's the wind like there?
A jeden?
Long gun ready.
Jak szybko niszczy?
Easy now.
A, bez szału.
Where's the target?
A jak ekspansja?
One shot, one kill.
No jest grubo.
Can you check the map? Snipers attacking. Under cover, I hope.
Ja już miałem jednego basetrade'a na Beastiego akurat.
Op order.
Spróbowałem zagrać Recalla i ten, on mi moją bazę, ja jego bazę, ale byłem ciut szybszy.
Fire!
Ledwo co będzie na YouTubie na pewno. G G. Czy nie ma spellcasterów?
Every win is earned. Bravo.
Spellcasterów? Znaczy są jednostki, które mają umiejętności, ale takie typu Sztorm to zwykły atak ma na przykład taki ten jeden.
Nie wiem, co można myśleć przez spellcasterów. No są umiejętności, są. Na przykład y, wejdziemy sobie tutaj, no to przykładowo co? No ten Blink ma Blinka. Na pewno z czasem też tam coś tam się pojawi. No jakieś tam jednostki, niektóre mają jakieś umiejętności. Na przykład ten też ma overclocka, Advanced Bot. Czyli no taki Steampunk bardziej, nie? Czy to jest spellcaster? To nie wiem. No są cztery umiejętności, tak maksymalnie można mieć, jak widać. Jeżeli się wybierze odpowiednie jednostki, no to one mają te umiejętności. Recall jest. Setup, a to to, że się rozstawia motar. A są też jednostki bez takich rzeczy. Patrzę na wszystkie możliwe. Recall. Nie, to w sumie tych umiejętności to nie ma za wiele. Aktualnie może będą dodawać, może będą zmieniać, ale na razie bym powiedział, że tak tych spellcasterów nie jest za wiele. Znaczy czarów, umiejętności. Spellcaster taki caster czarodziej z Twitcha, coś jak <laughs> Satani. Siema Akashanas, jakie umiejętności ma gracz? Eee, najlepsze, wiadomo. Najsisz, dobranoc, dobranoc, trzymaj się, do pracki, dokładnie.